Gdzie był narysowany krzyżyk?
Right there.
Tutaj.
Isn't that funny?
That's unbelievable.
Niewiarygodne.
Witching wires.
Witching wires.
Czary mary.
That is hard, man.
Ale twarda skała, tak.
Terrible hard.
Kości są uwięzione w twardej osadowej skale nazywanej łupkiem.
Further you get into the bank, the matrix is getting harder.
Im głębiej, tym twardsza jest skała.
I brought down the pig. It's up there.
Masz narzędzia?
Shale is like this hard packed clay.
Łupek jest jak twarda, ubita glina.
It's been compacted over millions of years and it's like turned into concrete.
Osady były prasowane przez miliony lat i stały się twarde jak beton.
Take the top off with the air chisel now. Choose your weapon.
Usunę wierzchnią warstwę młotkiem pneumatycznym.
The air chisels, the little pigs is what we call them. It's a little tiny jackhammer. That is essential.
Wybieraj.
This stuff is just so hard.
Takie narzędzie jest jak mały młot pneumatyczny.
There's no other way we can dig it.
Twardej skały nie da się inaczej usunąć.
Oh, much easier. Comes off like butter.
Tak jest łatwiej. Tnie łupek jak masło.
It's all part of it back here.
Yeah, right under there.
Tutaj też jest kość? Tak.
A lot of iron on it.
Widać na niej żelazo.
Feel the back side of that.
Przydałoby się trochę kleju.
I gotta see it from the other side.
Chciałbym ją zobaczyć z drugiej strony.
You much underneath of it as you lift it.
Możesz ją podnieść?
There, tip it over.
Obrócę ją.
Ooh, pretty hefty piece.
Spory kawałek.
Aaron,
Aaron, co macie?
What you got there?
take a look at this.
Zobacz.
What are you thinking?
Co o tym sądzisz?
What do you think it is?
Co to może być?
Same thing you think it is.
Myślę to samo, co ty.
This is a little baby horn.
Róg małego triceratopsa.
This is a baby horn. There's a baby triceratops, like a 3-foot tall little guy.
Maluch miał może metr wysokości. Najmłodszy odnaleziony triceratops miał około roku. Jego rogi miały po 2,5 cm długości. Ten mógł mieć 3 albo 4 lata.
A baby tricorn. I've never seen one, and I don't know of anybody who has one.
Mały triceratops. Nie znam nikogo, kto miałby coś takiego.
Tapers down to a natural point.
Jest ładnie zaostrzony i widać
It's got blood grooves. It's got
It's got blood grooves.
rowki po naczyniach.
pores.
Rogi małych triceratopsów nie wystarczały do obrony. Rodzice musieli chronić młode długo po wylęgu. Dlatego ten róg znaleziono w pobliżu większego.
Wow. This is a beauty of a find.
Piękne znalezisko. Taka cenna, rzadka skamielina może oznaczać kłopoty.
This could be a Triceratops bone bed here.
Może tu być cały szkielet.
This would be consistent with animals being out here, sitting around waiting for water.
Zwierzęta czekały tutaj na wodę, umierały i wpadały do rzeki, a inne dinozaury wdeptywały je w muł.
They die, and then when water comes, other animals wade out in the water, crush the bones, and push them down into the mud.
Finding the baby tricorn is a little bit of a curveball.
Okazało się, że znaleźliśmy części dwóch szkieletów.
It's a multiple animal site.
Więcej zwierząt to więcej kości. Może to przynieść dochody, ale też wydłużyć kopanie. Zwłaszcza w takiej skale.
If you have really hard matrix, you can just be in for a long haul to get anything out.
Z łupków wszystko wydobywa się bardzo długo. Trzeba zdecydować, czy warto kontynuować pracę.